Dlaczego większość osób nie zarabia na kryptowalutach? Odpowiedź Cię zaskoczy. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w świecie, gdzie historie sukcesu związane z kryptowalutami są wszędzie, tak niewiele osób faktycznie na nich zarabia? To nie jest kwestia szczęścia, to też nie jest kwestia kapitału początkowego i co może Cię zaskoczyć, to też nie jest kwestia wiedzy technicznej. Prawdziwym powodem jest psychologia tłumu. Kiedy wszyscy w mediach mówią o kryptowalutach, gdy twój sąsiad chwali się zyskami, a taksówkarz daje ci porady inwestycyjne, to właśnie wtedy powinieneś być najbardziej ostrożny. Warren Buffett powiedział: bądź chciwy, gdy inni się boją i bój się, gdy inni są chciwi. Ta zasada nie sprawdza się nigdzie lepiej niż w świecie kryptowalut. Większość inwestorów wpada w pułapkę FOMO, czyli strachu przed przegapieniem okazji. Kupują na szczycie, a potem sprzedają w panice, kiedy ceny spadają. Widziałem to podczas każdego cyklu rynkowego. I za każdym razem ci, którzy działali wbrew tłumowi, zbierali największe nagrody. Chcesz poznać strategię, która pomoże Ci działać wbrew psychologii tłumu i podejmować racjonalne decyzje inwestycyjne? Zostaw komentarz psychologia lub wyślij mi prywatną wiadomość, a pokażę Ci, jak to wykorzystać na swoją korzyść.